Tajemniczy Śląsk to nie tylko obiekty i ślady świadczące o jego dawnej, dumnej przeszłości, ale także i ludzie. Ludzie, którzy potrafią i chcą, aby ta przeszłość nie zaginęła, aby stała się naszą teraźniejszością. Właśnie takich ludzi i stworzone przez nich miejsce odwiedzimy dzisiaj w Bytomiu. W budynku usytuowanym przy ulicy Kochanowskiego numer dwadzieścia siedem w Bytomiu, w którym właśnie się znajdujemy, od kilku tygodni funkcjonuje nowe miejsce, które wskrzesza przeszłość. Przeszłością tą jest pamięć o kopalni węgla kamiennego Rozbark, która przez długie lata funkcjonowała kilkaset metrów stąd. Wydobycie na Rozbarku zakończyło się w roku dwa tysiące czwartym. szesnaście lat później, w ostatnich tygodniach roku dwa tysiące dwudziestego, powstała Izba Tradycji K W K Rozbark w Bytomiu. O samej kopalni, o jej przeszłości, o tradycjach górniczych, a także o tym, jak powstawało to pasjonujące miejsce, opowiedzą nam członkowie Stowarzyszenia Miłośników Rozbarku.
Ostatnią tonę węgla kopalnia wydobyła w lipcu dwa tysiące trzeciego roku. Nasz kolega po piętnastu latach nieistnienia kopalni mówi: słuchajcie, może dobrze byłoby się spotkać w cechowni, zobaczyć, co się na tej naszej kopalni dzieje, co się zmieniło, bo już piętnaście lat nie istniejemy. No i takie spotkania odbywaliśmy co rok. W pewnym momencie no, nie mieliśmy gdzie się spotkać. W cechowni naszej pięknej, to jest zabytek klasy zerowej, powstał teatr tańca, tam były spektakle, były próby różnego rodzaju. Nie było takiego miejsca, żeby gdzieś się spotykać. Po paru latach nasz kolega, który założył Stowarzyszenie Pokoleń, Jasiu Łoś, mówi, też nie mamy gdzie się spotykać. Wymyślił sobie, że wynalazł takie miejsce, gdzie teraz tutaj jesteśmy, a tu wcześniej była młodzież, taka świetlica dla dzieci. No i mówi, słuchaj, mam lokal, chodź zobaczymy. No poszliśmy ten lokal zobaczyć, troszkę był zapuszczony. Postaramy się, może nam miasto pozwoli ten lokal przejąć. No ale jak ten lokal przejąć, kiedy no, ktoś, jakaś firma musi firmować? No więc powstał pomysł, to założymy stowarzyszenie Kopalni Rozbark. I w pewnym momencie mówimy, nie, to nie może być Kopalnia Rozbark. Kopalnia Rozbark była, nie ma, ale to jest też dzielnica Rozbark. W związku z tym po dyskusjach ustaliliśmy, że nazwiemy się Stowarzyszenie Miłośników Rozbarku. Troszkę tu było zapuszczone to miejsce, wymalowaliśmy, wysprzątaliśmy. Widzicie teraz, jak to wygląda w miarę przyzwoicie i pięknie. Nam na tym zależy, żeby Tu przychodzili ludzie, którzy pracowali na tej kopalni naszej. Nie tylko ci, co pracowali, ale ci, którzy tutaj mieszkają. Robimy, co możemy, żeby ten lokal tutaj istniał, żeby ludzie wiedzieli, jak pracowało górnictwo, na czym polegała praca na kopalni. Założyliśmy również tutaj tak zwaną Izbę Pamięci. Jest tutaj mnóstwo pamiątek, które zostały przyniesione z domów. Każdy, kto miał coś, to przyniósł, żeby ta izba nam przypominała, jak górnictwo powstało, jak pracowali górnicy, na czym ta praca tutaj polegała.
Najstarsza część eksponatów są to dokumenty, na podstawie których i została powołana kopalnia Rozbark, a nawet jeszcze wcześniejsze dokumenty dotyczące kopalni Łagiewniki. I tak najstarszym dokumentem, jakim tu posiadamy, chociaż przyznam się, że tu jest fotokopia, ponieważ oryginał jest w Katowicach, datowany z tysiąc dziewięćset trzynastego roku, tak zwana Księga Kopalniana. Była to taka podstawowy dokument kopalni, na podstawie którego był prowadzony ruch zakładu górniczego, były wpisywane y, protokoły kontroli urzędów górniczych, opisywane zdarzenia, no czasem nawet nie, nie, nie tragiczne odnośnie wypadków. Pokazujemy urządzenia techniczne typu pochłaniacze, hełmy, które też się zmieniały, tak jak widzimy tutaj od skórzanych, ebonitowych do plastikowych, aparaty ratownicze, aparaty ucieczkowe, pochłaniacze. Kultywowaliśmy na Rozbarku tradycyjne obrzędy, takie jak przyjmowanie do stanu górniczego, więc mamy tam oryginalny strój Lisa Majora. Przy okazji właśnie tych spotkań zawsze były wydawane okolicznościowe kufle, więc tu mamy cały zbiór tradycyjnych kufli. Mieliśmy, że tak powiem, amatorskich rzeźbiarzy i tu mamy zbiór rzeźb wykonanych przez naszego, że tak powiem, zakładowego rzeźbiarza, pana Machurę, sztandar kopalni, kopalni Rozbark. Na ścianach możemy zobaczyć zdjęcia, bardzo ciekawe, bo to są zdjęcia nawet z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku. No w stu procentach są to pamiątki, które były w posiadaniu byłych pracowników. A powiem też nawet taką ciekawostkę, tam mamy taki jeden puchar, który był przygotowany do wręczenia ówczesnemu pierwszemu sekretarzowi Partii Związku Radzieckiego Leonidowi Breżniewowi, który przejeżdżał przez Bytom, więc zatrzymał się przed kopalnią Rozbark. Delegacja z kopalni witała go i wręczała mu ten puchar. Ochrona sekretarza obawiała się, czy, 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 czy w tym <laughs> pucharze nie jest coś ukryte. W związku z tym Oczywiście sekretarz przyjął, przyjął ten puchar, no ale jak odjeżdżali, to go odstawili na bok, no i dzięki temu, dzięki temu <laughs> ktoś go zabrał, przechował i mamy go, mamy go tutaj pokazane. Poza tym mamy tutaj też no, ówczesne insygnia, że tak powiem, przyznawane górnikom z okazji, powiedzmy, długoletniej pracy, czyli między innymi tradycyjna szpada górnicza, która była praktycznie przyznawana po dwudziestu pięciu latach nienagannej, nienagannej pracy. Oczywiście za trzy lata będziemy obchodzić dwustuletnią rocznicę powstania kopalni Rozbark, może kopalni Rozbark w rozumieniu połączonych kopalń Rozbark i Łagiewniki. W związku z tym też wydawane były okolicznościowe medale, więc mamy tutaj zbiór medali z okazji stusześćdziesięciolecia, stuosiemdziesięciolecia kopalni, no bo w momencie likwidacji, czyli w dwa tysiące czwartym roku, była, mijało dokładnie sto osiemdziesiąt lat od powstania kopalni. Mamy jakby najbardziej taki, taki <laughs> może znany atrybut górniczy, czyli taka tradycyjna lampka górnicza. Historia tej to jest co najmniej stuletnia, a co ciekawe, używana do tej pory na kopalniach, ponieważ górnik zapalał taką lampkę, szedł, głównie stosowało się w jakichś takich przodkach, gdzie, gdzie nie było, powiedzmy, zapewnione dobre przewietrzanie. W związku z tym z taką zapaloną lampką górnik szedł do tego przodka, wieszał ją gdzieś tam, powiedzmy, na, na ociosie i obserwował w momencie, kiedy taka lampka gasła, to znaczy, że zaczęło brakować w tym miejscu tlenu i należało jak najszybciej się z tego rejonu wycofać. Jak przyznam, do tej pory te, te, te lampki benzynowe są w kopalniach stosowane. Taka ciekawostka, na kopalni Rozbark mieliśmy dwie orkiestry górnicze. Jedną typową górniczą, bardzo podobną tak jak, jak współczesne. Natomiast ewenementem powojennym było to, że na kopalni Rozbark istniała orkiestra szałamajowa, czyli orkiestra, która grała na charakterystycznych instrumentach, tak zwanych szałamajach. Źle się może stało, że, że powiedzmy w latach siedemdziesiątych uznano, że szałamaje to nie są to takie, powiedzmy, tradycyjne polskie instrumenty i, i ta orkiestra przestała, przestała istnieć.
Placówka, jak podkreślają jej twórcy, powstała z potrzeby serca. Odwiedzać ją można po uprzednim umówieniu telefonicznym. Jest oczywistym, iż powinien to miejsce odwiedzić każdy, kto interesuje się historią i przeszłością naszego regionu.